Witam Cię serdecznie, drogi widzu, na moim kanale, na którym pierwszą moją serią filmów będzie odnowienie tego samochodu, który tutaj leży, e, razem z Wami e, i z Waszymi sugestiami. Więc zapraszam do oglądania. Zbliżamy się powoli do samochodu, a raczej do karoserii z ramą. I jest tutaj. Samochód ten kupiłem kilka lat temu i nie miałem jeszcze czasu go odebrać. Niedawno pojechałem go pierwszy raz zobaczyć. Ja już go widziałem, wy jeszcze nie. Zaraz zobaczycie, co tutaj się kryje. Jest w stanie rozebranym do ostatniej śrubki. Jedyne, co jest skręcone, to silnik i skrzynia, których nie planuję dawać oryginalnych, ale o tym będzie później. Więc przejdźmy może do odpakowania tego prezentu. Samochód ten to ultralekki Triumph Spitfire z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Jest to samochód, który jest mniejszy i niższy niż Miata. Jak widać, samochód jest cały skorodowany, ale nie jest tragicznie. Widywałem gorsze samochody. Jeżeli chodzi o wszystkie elementy konstrukcyjne, wszystko jest w całkiem ładnym stanie. Podłoga trzyma się kupy. Oczywiście po piaskowaniu wyjdzie na pewno znacznie więcej rzeczy. Ale jeżeli chodzi o stan przed, stan teraz, jest całkiem akceptowalnie. Jak widzicie, samochód ten jest niewiarygodnie lekki, mimo że tutaj mam samą środkową i tylną część tego auta. Jeżeli chodzi o stan blacharski, według mnie nie jest najgorzej. Są do poprawy na pewno przednie oraz tylne mocowania budy do ramy. Miejsce nad dyferencją jest na pewno brzydkie. Lewe tylne nadkole jest do wymiany albo do naprawy. Będziemy działać, będziemy patrzeć. Jeżeli chodzi o stan techniczny ramy, wygląda ona całkiem ładnie. Jest bardzo prosta w budowie, ale jest też bardzo ładnie wykonana. Bardzo mi się podoba. Eee, myślę, że nie będzie z nią większych problemów. Spróbuję dojść do tego, czy to auto było wyszkiełkowane wcześniej, wypiaskowane, czy było ręcznie zeszlifowane, czy może jakiś pożar tu się przydarzył. Myślę, że będę w stanie odtworzyć tą historię, ale patrząc na ramę, widzę, że środkowa część jest nawet pomalowana, więc nie przewiduję z nią wielkich kłopotów. I tyle.
Jeżeli chodzi o kolejność podejmowanych prac, planuję to zrobić następująco. Karoserię planuję zawieźć do warsztatu, w którym będę mógł się zająć naprawami blacharskimi. Ja albo blacharz, tego jeszcze nie zdecydowałem, w zależności czy mi się po prostu będzie chciało samemu to robić. Ramę planuję robić u siebie w prywatnym garażu. Ramę, zawieszenie, hamulce, układ napędowy, ale o tym wszystkim będę mówił później. Mając już z grubsza nakreślone co, gdzie i jak, zapraszam Was do oglądania następnego odcinka, który nie wiem kiedy się pojawi, ale będzie na pewno z wyciągania tego samochodu stąd, bo dojazd jest dość skomplikowany i planuję to zrobić samemu. Jeżeli Wam się, jeżeli Wam się podobało, odsyłam również do mojego Instagrama, gdzie wrzucam bardziej rozrywkowe treści, krótkie update'y, co się dzieje.